Rozmawiając o rozmieszczeniu ludności na świecie, powinniśmy sobie zacząć od trzech terminów. Pierwszy z nich, ekumena, dotyczy obszarów, które są stale zamieszkałe przez człowieka. Przeciwieństwem ekumeny jest anekumena, czyli obszary niezamieszkałe. Jako przykład moglibyśmy sobie podać Antarktydę, centralną część Grenlandii czy środek Sahary. Natomiast mamy jeszcze jeden termin, jest to subekumena i są to obszary czasowo zamieszkałe przez człowieka. Idealnie by było, gdybyśmy kojarzyli je z plemionami wędrownymi, mówiąc inaczej koczownikami albo plemionami nomadycznymi. Chodzi nam tutaj o obszary na przykład strefy półpustyń i sawanny, gdzie ludność wędruje w celu wypasu bydła za przemieszczającą się porą deszczową po prostu. Co decyduje o tym, że więcej osób mieszka w pewnych częściach świata? Jednym z głównych czynników jest klimat. Klimat może być bardziej albo mniej skrajny, może być gorący, suchy, zimny. No jest mnóstwo określeń klimatu. Typ klimatu, który najbardziej odpowiada człowiekowi, to będzie klimat śródziemnomorski, który występuje na wybrzeżach Morza Śródziemnego. To właśnie w tej części świata w Europie powstawały najstarsze cywilizacje, a więc będzie to zarówno północna Afryka, jak i południowa Europa. Innym typem klimatu jest klimat umiarkowany ciepły, który również daje odpowiednie warunki chociażby do uprawy roślin. I trzecim typem klimatu byłby klimat podzwrotnikowy i zwrotnikowy monsunowy, głównie dzięki tym intensywnym opadom deszczu. Generalnie jest jeszcze jedna zasada, o której warto by było sobie kojarzyć, że odmiany klimatu morskiego zawsze będą lepsze niż klimat kontynentalny, ponieważ, przypominam, klimat morski cechuje się po pierwsze większą wilgotnością, większymi opadami, ale po drugie mniejszymi wahaniami temperatur. Krótko mówiąc, nie będzie w klimacie morskim aż tak mroźnych zim jak w głębi kontynentu i nie będzie również tak upalnych lat jak w głębi kontynentu. Drugim czynnikiem, który wpływa na gęstość zaludnienia, będą gleby. I w zasadzie jakbyśmy prześledzili sobie mapę gęstości zaludnienia na świecie, to wpływ tego czynnika byłby widoczny idealnie. No bo gdzie mamy gęsto zaludnione obszary? No na przykład Dolina Nilu, a więc żyzne gleby Mady. Podobnie będzie w nizinie Gangesu. Podobnie gęsto zaludnione obszary będą na przykład dotyczyć wyspy Jawa, gdzie mamy bardzo żyzne gleby wulkaniczne. Tak więc wpływ tego czynnika na gęstość zaludnienia odnajdziemy bez problemu. Kolejnym czynnikiem wpływającym na gęstość zaludnienia będzie woda. I wodę musimy też rozumieć na drugi sposób, bo oczywiście woda jako opady pojawiła nam się przy okazji klimatu. Natomiast pamiętajmy również, że woda może pochodzić także z wód podziemnych albo z wód powierzchniowych, na przykład rzek czy jezior. No i ostatnią atrakcją osadniczą byłoby ukształtowanie terenu. Pamiętajmy też, że o wiele łatwiejsze w uprawie są tereny płaskie, a więc tereny nizinne, ewentualnie wyżynne. W każdym razie na pewno nie górskie. I jeżeli chodzi o przyrodnicze czynniki, o przyrodnicze atrakcje osadnicze, to tyle. Pamiętajmy też, że na gęstość zaludnienia będą wpływać czynniki pozaprzyrodnicze, a więc związane z działalnością człowieka. Będzie to na przykład dostęp do miejsc pracy, będą to czynniki historyczne, to będzie zwłaszcza widoczne w przypadku obu Ameryk, gdzie gęściej zaludnione są wschodnie wybrzeża, ponieważ kolonizacja zaczynała się właśnie od wschodnich wybrzeży. Jeżeli chodzi o gęstość zaludnienia, moglibyśmy wymienić jeszcze kilka innych czynników pozaprzyrodniczych, które wpływają na to, gdzie mieszka dużo osób. Głównie będą one wynikać z migracji, a więc będą mówić o tym, dlaczego ludzie się przemieszczają. Bariery osadnicze to jest z kolei coś, co decyduje o tym, że na danym terenie ludność albo nie zamieszka, albo zamieszka jej znacznie mniej. No i teraz po kolei. Jeżeli chodzi o bariery osadnicze, chyba największą powierzchnię wyklucza bariera wodna. Pamiętajmy, żeby barierę wodną rozumieć na dwa sposoby. Bariera wodna to z jednej strony jest mało wody, a więc mamy tutaj obszary pustynne, Sahara, Półwysep Arabski, pustynia Gobi, generalnie wszystkie pustynie na świecie będą mieć z tym problem, ale pamiętajmy też, że bariera wodna również dotyczy obszaru, gdzie tej wody jest za dużo i jakby nie patrzeć, na naszej planecie jednak zdecydowanie więcej jest w powierzchni wodnej. Oceany zajmują po prostu większą powierzchnię niż lądy, a więc to ten czynnik wyklucza ponad 2/3 powierzchni naszej planety z zamieszkania.
Kolejną barierą osadniczą będzie bariera termiczna, a więc będzie to bariera, która dotyczy temperatury. I tutaj także pamiętajmy o tym, żeby ją rozumieć na dwa sposoby. To znaczy z jednej strony ta bariera termiczna to będą obszary, gdzie temperatury są bardzo wysokie po prostu, a więc w zasadzie cała strefa międzyzwrotnikowa, możemy ją tutaj zaliczyć, bo temperatury tutaj oczywiście są najwyższe na naszej planecie. Natomiast pamiętajmy o tym, że oczywiście bariera termiczna to też są zbyt niskie temperatury, a więc tutaj z kolei moglibyśmy zaliczyć obszary okołobiegunowe. Kolejną barierą będzie bariera świetlna. Ona dotyczy występowania zjawiska dnia i nocy polarnej, a więc są to te obszary, gdzie noc lub dzień trwają powyżej 24 godzin. Krótko mówiąc, znowu jest to strefa okołobiegunowa. Zbyt mała lub zbyt duża ilość światła wpływa niekorzystnie na nasze funkcjonowanie, zwłaszcza psychiczne. Brak dostępu do światła też uniemożliwia produkowanie witaminy D przez naszą skórę. No i generalnie mieszkanie w tej strefie jest o wiele, o wiele trudniejsze. Większa liczba samobójstw także zdarza się właśnie na tych obszarach, gdzie bariera świetlna daje o sobie znać. Zresztą nawet patrząc po nas samych, o wiele gorsze jest nasze samopoczucie w okresie jesienno-zimowym, gdzie tego światła słonecznego po prostu dociera do nas zdecydowanie mniej. Kolejną barierą jest bariera grawitacyjna i ona dotyczy ukształtowania terenu. Krótko mówiąc, jeżeli mamy stromo nachylony teren, to wtedy o wiele trudniej nam jest czy to prowadzić działalność rolniczą, czy budować jakiekolwiek budynki. Jest to albo niemożliwe, albo po prostu znacząco podnosi koszty. No i z powodu tej bariery oczywiście góry, a więc obszary o dużych różnicach wysokości względnych, będą wykluczać dużą gęstość zaludnienia. W pewnym sensie związaną z barierą grawitacyjną może być bariera wysokości. Bariera wysokości dotyczy dużych wysokości nad poziomem morza. Przypominam, że jest tam mniejsza zawartość tlenu w powietrzu. Jeżeli byśmy próbowali bardzo szybko gdzieś wchodzić na wysokie tereny, doświadczylibyśmy czegoś takiego jak choroba wysokogórska.
Natomiast nie zawsze ten czynnik ma związek tylko i wyłącznie z górami, bo wystarczy w zasadzie jeden przykład, jeżeli popatrzymy na Tatry, które mają 2,5 km wysokości i równocześnie na Tybet, który co prawda jest wyżyną i różnic względnych wysokości nie ma tam aż tak dużych, no to jednak wysokość bezwzględna jest tam niemal dwukrotnie większa od Tatr i to bariera wysokości tam będzie odgrywać większe znaczenie niż w przypadku Tatr. Kolejną barierą osadniczą byłaby bariera ekologiczna i to jest w zasadzie przykład takiej bariery, którą człowiek sam sobie w pewnym stopniu wytworzył, bo należałoby tutaj wymienić w największym stopniu dwa takie obszary, które człowiek nieświadomie wyłączył z zamieszkania, to znaczy Fukushimę i okolice Czarnobyla. Są to obszary, które są wyłączone z użytkowania na bardzo długi okres czasu w związku z klęską ekologiczną, w obu przypadkach wywołaną katastrofą elektrowni atomowej. Jeżeli chcielibyśmy wskazać jakieś obszary koncentracji ludności na świecie, to powinniśmy sobie kojarzyć po pierwsze jedną zasadę, że ludzie w większości skupiają się na wybrzeżach. Obszar zajmowany przez tereny znajdujące się w odległości 200 km od linii brzegowej, czyli w skrócie mówiąc możemy je nazwać wybrzeżami, zajmuje w okolicach 1/4 powierzchni lądowej naszej planety. Natomiast na tej 1/4 naszej planety, 1/4 powierzchni lądowej naszej planety, mieszka ponad 50% ludności. Więc gdybyśmy chcieli coś bardzo ogólnego podać, to powiedzmy po pierwsze, że ludność woli mieszkać generalnie na wybrzeżu, z powodu czynników, o których już wcześniej wspomniałem. Natomiast gdybyśmy chcieli podać jakieś większe skupiska ludności, to może zacznijmy od Europy Zachodniej i Środkowej. Na pewno jest to jeden z gęściej zaludnionych obszarów, o czym zadecydowały wspomniany wcześniej klimat umiarkowany ciepły, morski i dochodząc jeszcze do Polski klimat umiarkowany przejściowy. Większość terenu Europy stanowią tereny nizinne, no a poza tym jest to obszar, który się bardzo szybko rozwijał i to tutaj rozpoczęła się rewolucja przemysłowa To jest po prostu bardzo silnie rozwinięta gospodarczo część świata, która obecnie zachęca dużo osób do migracji po prostu. Drugi taki obszar, jako drugi taki obszar moglibyśmy wskazać obszar Wielkich Jezior w Stanach Zjednoczonych i wschodnie wybrzeże również Stanów Zjednoczonych. Mamy tam do czynienia z rozwiniętym przemysłem, z silnym uprzemysłowieniem, no i do tego jeszcze dorzucamy sobie ten czynnik historyczny, o którym mówiłem, a więc kolonizację, która właśnie ze wschodniego wybrzeża się zaczynała. Poza tym obszary te mają sprzyjające warunki do rozwoju rolnictwa i obecność surowców mineralnych. No i pamiętajmy o tym, że ten obszar akurat dosyć późno zaczął się zaludniać w porównaniu do innych obszarów, które sobie będziemy wymieniać. Dalej, kolejny gęsto zaludniony obszar to byłby Półwysep Dekan, w zasadzie większość terenu Indii. Mamy tam klimat zwrotnikowy monsunowy, dzięki czemu w zasadzie przez cały rok panuje tam okres wegetacyjny, a monsuny dodatkowo przynoszą bardzo duże ilości wody. Większość Indii stanowią tereny nizinne, a rzeki typu Ganges i Brahmaputra tworzą potężne delty, w których tworzą się żyzne mady. No, obecnie jest tam również bardzo silny przyrost naturalny. No i jako czwarty taki duży region moglibyśmy sobie wskazać Azję Wschodnią. Tam panuje klimat umiarkowany i podzwrotnikowy monsunowy. Większość terenów tamtej części świata stanowią znowu tereny nizinne. Będą tam bardzo żyzne gleby, a więc znowu doskonałe warunki do rozwoju rolnictwa, bo w dolinach rzecznych będą występować mady, natomiast na lessach na Nizinie Chińskiej czarnoziemy. I to są w zasadzie takie cztery główne obszary, natomiast, może nie główne, ale największe, natomiast warto by sobie jeszcze na pewno kojarzyć wyspę Jawa, o której wcześniej wspomniałem, Dolinę Nilu, wybrzeże Zatoki Gwinejskiej, czy wschodnie wybrzeże Brazylii.